Łatka, a ty co szukasz w moim plecaku? Łatela, co szukasz w tym moim plecaku? E, nie gryź mi go! Łatka! Zostaw mój plecak. Łatelko, zostaw mój plecak. Co ty robisz? Co ty tam szukasz? Co ty tam szukasz? Zostaw mój plecak, nic tam nie ma dla ciebie. Słyszysz? Zostaw mój plecak. Łatelindo. Zostaw, nie gryź. Łatka, proszę cię. Nosiłem trzy lata do szkoły i był cały.